Chodźcie na bajana.
كاش حبيبي.
A, już ja się cieszę.
خد حمام. تاخدي حمام؟
Gołębia. A żeby one ci nie uciekną w ogóle. A, bo one lotek nie mają. Z papieroskiem, no.
No, bierz nóż, niech ci robią zdjęcia.
Co ciąć? Bo jestem kucharzem.
Nie, panie, no weź tu kurde drugie. O, a, blisko jest.
Yes, I'm seven year in cook.
One minute.
A. Wow! Wow!
Yeah, photo.
Chodź na fotę z mięsem.
O.
Gdzie masz mamę?
Yeah, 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 yeah.
Fotę zrobić mięsem. Chodź. Który był produkowany między siedemdziesiątym dziewiątym rokiem a osiemdziesiątym tam. Ale ci trze, jak ci zacznie trzeć, to potem się zniszczy to, potem tamto, potem jeszcze coś ci się zniszczy. Mówi, ty musisz to naprawić. On mówi, stary, kręci się? A ten mówi, no kręci się, ale... On mówi, tak się kręci, jest dobrze, jak odpadnie, będziemy myśleć, co zrobić. No. Naprawdę, zupełnie inna historia. A, a tu jest pan, który robi w ogóle ręcznie różne rzeczy. Tak, możecie sobie nie brać, próbować i wszystko.
Hmm? Maski. Jakie maski? A no, ja ty... Thank you for watch.
Not for. Not for. Try.
Ah, it's good. Oh, One minute, yeah, it's no, no good.
One minute. Holland, Holland.
Yeah, of course, it's because uh, in uh, Europe, Europe.
About Europe. That's two piece. The size good.
It's good. Oh. Test. <laughs> O, działa. It's good? One minute is no good.
Семья, посмотри.
Да, да, да. О, супер. Вау.
It is O matko, coś dla was ty. Ta by tam tu kurwa... On będzie robił teraz to, nie? Z piasku, nie?
Co ja?
Sypać. I on wielbłąda robi teraz.
No.
Pan teraz wielbłąda zrobi.
Come
Co?
Po, no ty będziesz robić teraz.
Ja nie umiem.
No pokażę pan ci.
Ja nie umiem.
No ja... Pokażę ci pan, jak masz zrobić. I giry robisz teraz wielbłądowi, mogę ci powiedzieć. Bo z, twojej, z tej strony, co tu jesteś, teraz się robi, nie? I zobacz, jak zrobiłaś tutaj wielbłąda teraz z panem.
Wow.
Pomału. <laughs> I wielbłąd się zrobił.
Wow.
Email?
Nikola.
Yy, ha, no, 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 how much for this?
Husband? دولار ولا يورو؟
Do, dolar.
Dolar.
دولار this uh, پانزده دولار discount me discount me dziesięć dolar.
O, this for marge.
Ile?
dziesięć dolarów u pana, jakbyś takie coś sobie chciała zrobić.
Nie.
Imię napisać.
I nawet ze swoim imieniem byś miała.
To dla mnie za dużo, mi nie starczy, mi nie starczy kasy, ja już mam mało.
No dużo, no. This for, for small money. <laughs>
Mało.
How much will pay?
Pięć, pięć byś dała na przykład?
Co?
To takie coś ze swoim imieniem?
Nie wiem.
Najwyżej ci dorzucę.
Co?
Najwyżej ci dorzucę.
Tak?
No. Five dollar?
I have five dollar.
Ile? Cztery?
Pięć.
Nie?
What's color like?
O, jest takie małe. Za pięć dolarów.
A można to dowozić, tak?
Co?
Do Polski.
Można imię napisać.
Uh, when go, you can fly for airport?
More, можно.
No, no, ale uh, I take for uh, April? Airport?
No.
It's good?
يعني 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 this in in souvenir.
Ja nie wiem, czy...
Souvenir, a, souvenir, aha, okej, <laughs> okej.
Yeah. يعني this close close
No wiesz, a że close, aha. A, a.
close.
Ej, fajne to.
Imię napisać można?
Ej, lepsze to niż magnes, kurde, tutaj szczerze mówiąc.
To co, bierzemy, tak?
No.
No dobra.
Какой какой цвет?
Okej.
Jakie byś chciała?
Okay. Chciała. Który, tak?
No, no, no.
Tak, fajnie, nie?